Dzisiaj jesteśmy na Starym Mokotowie przy ulicy Belgijskiej w nieruchomości, która zajmuje aż całe piętro budynku. To aż 353 metry powierzchni, rzadko spotykana powierzchnia w tej lokalizacji.
Dokładnie. I co najważniejsze, to przestrzeń daje ogromne możliwości aranżacji. Obecnie mamy tu układ biurowy, tak? 12 pokoi, sale konferencyjne, recepcja, kuchnia, schowki, nie wiem, serwerownia, ale wszystkie ścianki są z karton gipsu, więc można łatwo usunąć, przestawić, przearanżować wszystko.
Czyli inwestor może z tego zrobić praktycznie wszystko. Od dużego apartamentu, przez dwa niezależne mieszkania, po nowoczesne biuro albo nawet siedzibę firmy.
Tak, dokładnie. A dodatkowym atutem są 4 miejsca postojowe w garażu podziemnym. Pełna infrastruktura teletechniczna, tak? IT, klimatyzacja w każdym pomieszczeniu. Świetna lokalizacja, czyli Puławska Zgiełk, a zaledwie 100 metrów i Park Morskie Oko. Jesteśmy w cichej, zamkniętej uliczce.
To idealna propozycja dla inwestora, który widzi potencjał w przebudowie, podziale, a także dla dewelopera, który może tu przygotować apartamenty premium.
Tak, a jeśli ktoś szuka gotowej powierzchni biurowej, wystarczy wstawić biurka, no i uruchomić ten cały zgiełk biurowy. To jest naprawdę fajny standard, pokażemy detale, parapety czy parkiet. Naprawdę fajny.
Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tej nieruchomości, skontaktuj się z nami i zapraszamy na prezentację.
Zapraszamy do kontaktu.